Dzisiaj zastanowimy się nad tym, czy moje dziecko jest gotowe do przedszkola. Zapraszam. Witam. Tym razem spotkaliśmy się, żeby sobie przypomnieć, pomyśleć o tym, czy moje dziecko jest gotowe do przedszkola. Mimo całej zwariowanej sytuacji, trudnej sytuacji, w której teraz jesteśmy, wiele przedszkoli nie zaniechało rekrutacji, wręcz trwa, jest ona przedłużona i już teraz trzeba składać wnioski do różnych przedszkoli, żeby od września dziecko mogło zaistnieć w takiej rzeczywistości przedszkolnej. Na gotowość Twojego dziecka do pójścia do przedszkola składa się kilka czynników. Jakie to czynniki, które decydują o takiej gotowości Twojego dziecka do podjęcia edukacji przedszkolnej, są ważne? Najpierw chciałabym zadać takie trochę przewrotne pytanie do Ciebie. A Ty, drogi rodzicu, Ty, mamo, tato, jesteś gotowa na to, żeby Twoje dziecko poszło do przedszkola? No właśnie. Pierwsze pytanie, jakie musimy sobie zadać, to to, czy ja chcę, żeby moje dziecko do tego przedszkola poszło? Dlaczego o tym mówię i dlaczego to jest takie bardzo ważne? Ważne jest to z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że dziecko wyczuwa Twoje emocje towarzyszące jego pójściu do przedszkola. Są mamy, które są bardzo nadopiekuńcze w stosunku do swoich dzieci, bardzo silną mają więź ze swoim dzieckiem i wtedy te mamy z reguły nie mają pełnej gotowości do pójścia, do posłania swojego dziecka do przedszkola. Tak, chcą, składają wniosek, to dziecko z reguły się dostaje do tego przedszkola. No i potem zaczyna się dramat, dlatego że ta mama w szatni płacze. Czasami płacze już wtedy, kiedy to dziecko zaprowadza do tego przedszkola. Dziecko myśli, że to jakaś straszna sytuacja teraz będzie miała miejsce, skoro mama się tak zachowuje, że płacze i strasznie przeżywa tą sytuację, czyli to rozdzielenie chwilowe ze swoim dzieckiem, to, że dziecko musi zostać w tym przedszkolu. Dziecko myśli i kojarzy sobie to z negatywnymi emocjami swoich rodziców, swoich opiekunów. Kiedy ja byłam młodym nauczycielem, na początku, kiedy nie miałam jeszcze swoich dzieci, byłam taką świeżynką po studiach, z pełną głową, pełną teorii, nie do końca rozumiałam tych rodziców, którzy tak dziwnie się zachowywali w tej szatni i robili z tego tragedię, że to dziecko ma przyjść do przedszkola. Dopiero kiedy urodziłam Własne dziecko, kiedy miałam już synka, wtedy dopiero zaczęłam rozumieć emocje, które towarzyszą rodzicom zostawiającym swoje dzieci w przedszkolu. Dopiero wtedy zrozumiałam, jaki duży to wysiłek. Na domiar złego byłam bardzo nadopiekuńczą mamą w stosunku do mojego jedynego na tamten czas dziecka, Nikodema, kiedy on już był w wieku takim, że trzeba było posłać go do przedszkola, miał lat 3. Wtedy zdecydowaliśmy, że oczywiście, że moje dziecko będzie chodziło do przedszkola. I wyobraźcie sobie, że mój Nikodem bardzo nie lubił przedszkola. Nie pomagała mi w tym też moja mama, która wtedy do 3 lat zajmowała się Nikodemem i która śpiewała mu piosenki lepsza babcia, lepsza babcia niż przedszkole. Mówiła do niego: pamiętaj wnusiu, zawsze babcia się może tobą opiekować. Więc mój Nikodem też sobie w głowę postawił, że to przedszkole wcale nie jest takie dobre dla niego. Ja chciałam, żeby uczęszczał do przedszkola, jednak nie byłam na to zupełnie w sobie i w moich emocjach gotowa. Miałam bardzo mocną więź z moim Nikosiem. Z wielu czynników to wynikało. Natomiast nie byłam gotowa na jego pójście do przedszkola. Bardzo trudno było mi się z nim rozstać. On oczywiście płakał przed wejściem do sali przedszkolnej. Mimo że ja byłam w tym samym przedszkolu, gdzie było moje dziecko, zupełnie, zupełnie uważał, że to jest tragedia, żeby rozstać się ze mną na te kilka godzin. Bardzo nie mógł się odnaleźć w tej rzeczywistości przedszkolnej. Był bardzo wrażliwym dzieckiem, natomiast dziś z perspektywy czasu, patrząc na ten proces, wiem, że to ja hamowałam swoimi emocjami jego pozytywną adaptację w tym przedszkolu. Nikodem nie zaadaptował się w przedszkolu jako dziecko trzyletnie. Spróbowaliśmy za rok. Za rok też nie skończył pozytywnej adaptacji przedszkolnej. Często chorował. Nie wiem, czy wiecie, kochani, ale badania naukowe potwierdzają fakt, iż dzieci, które bardzo często, czyli z reguły jest tak, że dziecko idzie do przedszkola, rodzice mówią, ach tak, będzie chorował, bo taka jest rzeczywistość przedszkolna, tam jest bardzo dużo zarazków. Tak, to fakt. Natomiast dziecko, które choruje i jest tydzień w przedszkolu i później znowu go nie ma, naukowcy potwierdzili, że jest to związane z brakiem przejścia adaptacji przedszkolnej, czyli dziecko, które nie zaadoptowało się pozytywnie w przedszkolu, nie choruje. Z reguły na zapalenie górnych dróg oddechowych, <clears throat> przepraszam, na zapalenie górnych dróg oddechowych, czyli kaszle, ma zapalenia zatok, gdyż organizm się buntuje i nie akceptuje takiej sytuacji pozostawienia na kilka godzin w przedszkolu, czyli ta adaptacja przedszkolna nie nastąpiła pozytywnie. Więc radzę się też nad tym aspektem zastanowić. Wracając do do rozważań na temat tego, czy Twoje dziecko jest gotowe do przedszkola, a raczej na ten moment, czy Ty jesteś gotowa do przedszkola. Bardzo ważne jest, macie kochane mamy, z reguły to dotyczy mam, tę emocjonalna gotowość do pójścia Twojego dziecka do przedszkola. Macie kilka miesięcy jeszcze mamy przed wrześniem, żeby rozważyć w sobie, czy ja mam gotowość do tego, żeby moje dziecko poszło. Jeżeli chcę, ale emocjonalnie nie umiem sobie z tym poradzić, zapraszam Cię do pracy nad sobą w tym czasie, żebyś pomyślała, co takiego niechcianego przez Ciebie może się zdarzyć. Dlaczego masz w sobie taki duży opór do tego, żeby Twoje dziecko uczęszczało do tego przedszkola. Co napawa Cię lękiem i strachem, czego nie chcesz, co jest dla Ciebie trudne. Porozmawiaj o tym z przyjaciółką, z mężem, przeanalizujcie tą sytuację tak, żebyś w sierpniu miała pełną gotowość i wiedziała, z czym wiąże się pójście Twojego dziecka do przedszkola. Żebyś wiedziała, że nie możesz zostać w tym przedszkolu razem z dzieckiem, że w szatni trzeba się pożegnać, żeby ten moment pożegnania nie był jakby trudny dla Was obu, żeby nie było płaczu, żeby nie było niepotrzebnych emocji. Więc jakby to wszystko, ta Twoja gotowość emocjonalno-psychiczna jest bardzo ważna do tego, żeby Twoje dziecko dobrze zaadoptowało się w przedszkolu. Kolejną rzeczą, która jest bardzo ważna, żeby Twoje dziecko zaadaptowało się w przedszkolu, to jest to, jak odnajduje się w grupie rówieśniczej, czyli w grupie z innymi dziećmi. Są dzieci, które bardzo lubią inne dzieci i ciągną i lgną do tych dzieci, natomiast rzeczywistość przedszkolna, czyli 25 dzieci w jednej grupie, gdzie z reguły w tym wrześniu, jak zaczyna się edukacja przedszkolna, większość tych dzieci płacze, nie kojarzy się to dziecku z niczym miłym i dziecko nie umie sobie poradzić i rodzic jest zdezorientowany i mówi: ojej, tak lubi dzieci, a nie chce w przedszkolu zostawać. Dlaczego? Drodzy Państwo, ważne jest nie tyle to, czy dziecko lgnie do innego dziecka, czy dziecko chce z innymi dziećmi się bawić. Tak, to jest ważne, ale z innego punktu widzenia. Nie w piaskownicy, ale w sytuacjach, kiedy te dzieci mają możliwość bycia i bawienia się ze sobą. Bardzo ważne tu jest na przykład korzystanie z różnego rodzaju klubów, zajęć edukacyjnych dla dzieci. Ja, jak wiecie, drodzy Państwo, prowadzę taki klub przedszkolaka dla dzieci od drugiego roku życia. Są to zajęcia edukacyjne, są one 2 razy w tygodniu, nie mają charakteru opiekuńczego, czyli dziecko nie jest zmuszone do zostawania ze mną czy z innym nauczycielem przez dłuższy czas, przez 3-4 godziny, tylko jest to sytuacja, zajęcia trwają 1,5 godziny i jest to wystarczający Czas do tego, żeby dziecko odbyło adaptację przedszkolną, żeby mogło sobie doświadczyć bycia bez rodzica w sytuacji zabawowej, żeby mogło doświadczyć obecności innego dziecka przy nim. To jest niesłychanie ważne doświadczenie. Dzieci bogate o to doświadczenie mają cudowny start w rzeczywistości przedszkolnej. Potwierdzają to rodzice, którzy uczestniczą w takich zajęciach edukacyjnych. 100% dzieci, które kończy klub przedszkolaka, nie ma żadnego problemu z adaptacją przedszkolną. Co ważne, jeśli jesteś właśnie taką mamą nadopiekuńczą albo mamą, która ma silną więź emocjonalną ze swoim dzieckiem, ten czas jest również dla Ciebie, dlatego że w moim klubie najpierw rodzic może być z tym dzieckiem, poznać mnie, poznać rzeczywistość, w jakiej funkcjonujemy, a potem rodzic się wycofuje, pozwalając dziecku na doświadczanie tej rzeczywistości samemu. I tak naprawdę to jest czas również dla Ciebie, bo Ty w tej sytuacji możesz i masz okazję przeżyć adaptację Twojego dziecka do takich warunków klubowych, czyli do takich, które będą takie same w przedszkolu. I Ty dzięki temu doświadczeniu i uczestnictwu Twojego dziecka w klubie przedszkolaka masz możliwość doświadczenia tej samej sytuacji, czyli przyprowadzenia dziecka na zajęcia, oddalenia się, czyli separacji ze swoim dzieckiem i potem przyjścia. W dziecku buduje to poczucie bezpieczeństwa i własnej mocy, bo ono jest w stanie zostać ze mną, uczestniczyć w zajęciach i czekać, aż przyjdziesz je odebrać. Czyli podobna jest zupełnie rzeczywistość jak w przedszkolu. Więc jakby ten aspekt gotowości takiego funkcjonowania społecznego jest ogromnie ważny. Kolejnym ważnym aspektem jest samodzielność Twojego dziecka. Samodzielność przy korzystaniu z toalety, samodzielność przy jedzeniu i samodzielność w ubieraniu i rozbieraniu się. Dlaczego o tych trzech ważnych rzeczach mówię? Po pierwsze, chyba najcięższy kaliber i najważniejszy, myślę, to jest to siusianie. Znam wielu rodziców, którzy złożyli dokumenty do przedszkola, dziecko się dostało, ale dziecko jeszcze nosi pieluchę. Jest marzec, rodzic ma potencjalnie kilka miesięcy, żeby rozprawić się i odpieluchować dziecko, rozprawić się z pieluchą. Ale co się dzieje? Rodzice z reguły odkładają to na ostatnią chwilę. Znam wielu rodziców, którzy robią to w sierpniu, czyli naprawdę jest to ostatni dzwonek, kiedy tą pieluchę odłożyć. Na domiar złego są dzieci, którzy rodzice Zdejmują pieluchę przed wejściem do przedszkola. To jest zupełna tragedia. Nie, nie dla nauczycieli. Tak, dla nauczycieli jest to jakieś tam obciążenie, to dziecko trzeba przebrać. Nie dlatego dziecko ma być odpieluchowane w przedszkolu, że panią nauczycielką nie chce się dziecka przewijać. Nie. To zupełny jest absurd i nieporozumienie. Dlaczego? Dlatego, że nauczyciel przewinie to dziecko, przebierze, czy pomoc nauczyciela, nie ma z tym problemów. Problem jest dla Twojego dziecka, nie dla nauczyciela. Dlaczego mówię, że problem jest dla Twojego dziecka? Wyobraź sobie, że jest w nowej sytuacji, czyli poznaje dopiero daną rzeczywistość przedszkolną, salę, nauczyciela, rytm dnia, zachowanie itd. Czyli jest to dla niego nowa sytuacja i jest bez Ciebie, czyli bez kogoś, kogo miał na wyciągnięcie ręki, mógł zawsze iść powiedzieć: mamo, chcę siusiu, czy zesiusiałem się, mamo, przebierz i tak dalej. Czyli nie ma, bo jeszcze nie jest to zaufanie z nauczycielem na tym poziomie zbudowane. I wyobraź sobie, że Twoje dziecko właśnie robi siusiu w majtki, robi siusiu w majtki. Są dzieci, które mają ogromny opór, żeby iść i o tym powiedzieć, dopiero jakby nauczyciel czy pomoc to zauważa, dopiero jest ono przebierane, ale pomyśl sobie, jaki to wstyd dla Twojego dziecka, jakie upokorzenie, jak ono się czuje, kiedy zesiusiane musi siedzieć przez jakiś na przykład czas, bo boi się pani o tym powiedzieć. Dzieci jest w grupie 25, jest jedna pani, jedna pomoc. Tak wygląda rzeczywistość przedszkolna. Więc mimo wszelkich starań nauczyciela czy tej pomocy, mogą po prostu nie zauważyć, że Twoje dziecko w tym momencie jest zesiusiane. Druga rzecz, dziecko jakby traci właśnie takie poczucie mocy, tak, bo ono nie jest w stanie z dnia na dzień albo z minuty na minutę powstrzymywać mocz, skoro dotychczas miało pieluszkę założoną. Więc proszę Cię, rodzicu, dla Twojego dziecka pomyśl o tym odpieluchowaniu Twojego dziecka dużo wcześniej, niż ono zacznie tą rzeczywistość przedszkolną. Minimum 2-3 miesiące wcześniej, żeby to dziecko miało poczucie mocy, żeby ono nie wstydziło się powiedzieć, ja chcę siusiu, czy pójść do tej toalety i załatwić tą potrzebę fizjologiczną samemu, bez pomocy osoby dorosłej. To bardzo buduje też poczucie własnej wartości dziecka. Bardzo sprzyja jakby pozytywnie też rozwojowo. Dobrze jest, kiedy dziecko jest w stanie samo się najeść. Tak jak wspominałam Wam, w grupie przedszkolnej jest 25 dzieci i 2 osoby dorosłe, więc wyobraźcie sobie, co by było, gdyby te 25 dzieci nie umiało samodzielnie spożywać posiłków, czyli nie umiało posługiwać się łyżką czy widelcem.
Jakby panie nie są w stanie w czasie tego posiłku nakarmić 25 dzieci. Zdarzają się takie sytuacje, jest mnóstwo takich dzieci, które trzeba nakarmić, bo nie potrafią posługiwać się łyżką, czyli są karmione w domu po prostu i nie potrafią same jeść. Bardzo, jeśli chcesz dobra swojego dziecka, zbudowania właśnie w nim poczucia mocy, poczucia własnej wartości, to po prostu tego dziecka naucz swoje dziecko jeść łyżką i widelcem samodzielnie, po to, żeby mogło samo zafunkcjonować w takiej rzeczywistości przedszkolnej jak jedzenie. Następną ważną rzeczą jest ubieranie i rozbieranie się, zwłaszcza w przedszkolach, w których trzeba spać po południu, kiedy trzeba przebrać się w piżamkę. Nie tylko ułatwia to proces paniom, ale daje znowu poczucie mocy i sprawstwa Twojemu własnemu dziecku, bo wyobraź sobie, że ono jest w stanie samo się ubrać i rozebrać bez pomocy dorosłego. Pamiętam, kiedy moja Marysia miała 2,5 roku, kiedy zaczynała przygodę ze swoim przedszkolem. Ja byłam zestresowana, mimo że moja Marysia wcale nie była zestresowana tym faktem. Pamiętam, że ona bardzo szybko ubierała się i rozbierała. Nie dlatego, że ja byłam taka mądra i tak jej bardzo pomagałam, ale dlatego, że ona bardzo chciała robić to sama i bardzo chciała ubierać się i rozbierać w tym przedszkolu do spania sama. I tak to wyglądało, że robiła to sama bardzo sprawnie i bardzo precyzyjnie i pięknie też składała swoje ubranka. Więc jakby to, a to dawało jej poczucie takiej dorosłej Marysi, że to było fantastyczne. Naprawdę ja jako mama bardzo też cieszyłam się, że ona tak ogarnia rzeczywistość wokół siebie w tym sprzątaniu, w tym rozbieraniu się i ubieraniu siebie. O najważniejszych, myślę, aspektach związanych z przygotowaniem Twojego dziecka do przedszkola powiedziałam. Jeśli boisz się, to tak jak powiedziałam, zajmij się najpierw sobą, a potem zacznij przygotowywać dziecko do przedszkola. Ważne jest, o czym też mówię zawsze rodzicom, ważne jest to, żeby na tyle, ile się da, poznać to nowe przedszkole, czyli skorzystać z dni adaptacyjnych, pójść na zebranie z dyrektorem, na tyle, ile jest to możliwe, poznać panią, z którą Twoje dziecko będzie w tym przedszkolu. To są też takie czynniki, dzięki którym Twoje dziecko łatwiej przejdzie tą adaptację. Ważne, żeby wiedziało jeszcze przed wrześniem, w którym miejscu znajduje się jego przedszkole, jaką drogę będziecie tam przebywać do tego przedszkola, może pobawić się w domu w taką rzeczywistość przedszkolną. Bardzo to są jakby ważne aspekty, żeby Twoje dziecko jak najlżej, jak najdelikatniej zaadoptowało się do nowej rzeczywistości, czego bardzo serdecznie Wam, kochani rodzice, i Waszym dzieciom życzę. Bardzo dziękuję. Pozdrawiam serdecznie.